Przemysław Kossakowski wydał oświadczenie. To koniec, Przemysław Kossakowski opublikował w mediach społecznościowych niespodziewany komunikat. Późnym wieczorem oficjalnie wszystko ogłosił. Oświadczenie nie pozostawia złudzeń, jaką podjął decyzję. Przemysław Kossakowski, życie prywatne. Przemysław Kossakowski był swojego czasu jedną z największych gwiazd stacji T T V. Najpierw pojawiał się w głośnych programach Kossakowski. Szósty zmysł, czy Kossakowski. Inicjacja, potem powierzono mu format Down the Road. Zespół w trasie. W tym samym czasie aż huczało o jego relacji z Martyną Wojciechowską. Para wzięła ślub szesnastego października dwa tysiące dwudziestego roku, gdy kilka miesięcy później do mediów dotarły wieści o rozstaniu dziennikarza i podróżniczki, wszyscy byli w wielkim szoku. Wojciechowska w końcu potwierdziła medialne doniesienia. Po trzech latach związku i trzech miesiącach od ślubu, z dnia na dzień nastąpił koniec mojego małżeństwa, wyznała w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Jakiś czas później zaczęto plotkować na temat kolejnych zmian w życiu prywatnym Kossakowskiego, dziennikarz jednak nigdy oficjalnie niczego nie potwierdził. Wycofał się z show biznesu i po cichu zaczął zajmować się realizacją nowych projektów, co jakiś czas wspominając na Instagramie o tym, co u niego słychać. Przemysław Kossakowski ogłasza, to koniec, teraz Kossakowski powrócił do social mediów z niespodziewanym komunikatem. Dziennikarz podjął decyzję i w środku nocy napisał instagramowym obserwatorom, do widzenia. To koniec jego aktywności w sieci, z biegiem czasu jestem coraz bardziej przekonany, że jeśli miałem coś ważnego do powiedzenia za pośrednictwem mediów społecznościowych, to zostało już przeze mnie powiedziane. Oczywiście to się może kiedyś zmienić, ale dziś chcę powiedzieć, do widzenia, obwieścił oficjalnie.